Witajcie serdecznie. Dzisiaj, tak jak obiecywałem tydzień temu, kolejny przepis na koktajl z dodatkiem kawy. Tym razem Matylda nam podesłała taki ciekawy przepis, do którego użyjemy awokado, kakao, miodu i espresso. Tym razem na naszej kawie Kenia. Bardzo ciekawa kawa, więc zobaczymy, jak to będzie smakowało. Wcześniej robiliśmy z Brazylią, wyszło fajnie. Myślę, że z Kenią wyjdzie równie dobrze. Czego potrzebujemy do tego przepisu? Potrzebujemy espresso, które wcześniej oczywiście przyrządzicie, żeby ono troszkę ostygło. Do tego wszystkiego potrzebujemy awokado. Jedno awokado, warto takie dosyć dojrzałe znaleźć albo kupić wcześniej, żeby ono dojrzewało w domu. Myślę, że dwie łyżki kakao ja dodaję, jeżeli chcecie bardziej kakaowe, możecie oczywiście dodać więcej. No i dwie, trzy łyżki miodu, no bo wiadomo, z kakao może być troszkę gorzkie. Jak ktoś lubi, no to oczywiście nie musi dodawać, jeżeli ktoś chce. Jak najbardziej czy miód, czy jeżeli nie może w jakiś, z jakiegoś powodu spożywać miodu, oczywiście coś innego do smaku dodać. W takim razie bierzemy się do blendowania. Zrobimy to w naszym oczywiście blenderze. Myślę, że do tego przepisu nawet wystarczy Wam taki zwykły blender żyrafa, taki mały, bo akurat tu nie ma co miksować. W poprzednim przepisie, gdzie mieliśmy szpinak, no ze szpinakiem niektóre blendery sobie nie radzą. Ten sobie radzi, ale z awokado, które jest takie dosyć e, miękkie, bo już jest dojrzałe, myślę, że sobie zwykły taki blender ręczny żyrafa poradzi. Bierzemy się do roboty. No czyli co? Tak jak mówiłem, zaczynamy od y, przygotowania, tak naprawdę wymieszania wszystkich składników w blenderze. Zaczniemy od awokado, wrzucamy nasze awokado. Do tego wszystkiego dolewamy naszej kawuni. Oprócz tego, tak jak mówiłem, ja jakieś dwie łyżki, dwie łyżeczki, może nie łyżki, nawet jak widzicie, niepełne tego kakao dodamy. A może nawet trzy. Zaszaleję, co mi tam. Jest kakao, kakao na szczęście chyba nie podrożało, bo cukru w sobie nie ma, więc śmiało można dodawać kakao, żeby poszaleć. No i do tego wszystkiego miód. Myślę, że tutaj dwie łyżki tego miodu w zupełności mi wystarczą. O, pięknie, uwaliłem cały blender, widzieliście? No cóż, mówiłem, że jestem taki trochę gapcio, nie? Jeżeli chodzi o takie rzeczy, szczególnie jeżeli chodzi o yy, pokazywanie się publicznie, no to jak to jest, to, to chyba prawo Murphy'ego, tak jak mówiłem, zawsze mówię o tym, że jak coś się ma wydarzyć, to się wydarzy. No i jak ma się podczas nagrania coś, coś wydarzyć, to oczywiście wydarzyć się musi. No i to wszystko oczywiście blendujemy.
Jeszcze tak myślę, że tak naprawdę można byłoby to śmiało wzbogacić czy o mleko jakieś właśnie. Raczej roślinne chyba bardziej pasowało do tego awokado, albo na przykład o banana. Ale to jak chcecie, to dorzućcie śmiało. Przeleje mi się tędy? Chyba nie. Muszę to chyba zdjąć. Ach, znowu będę się siłował. Dobrze, że te koktajle robię, to przynajmniej trochę siły będę miał i dzięki temu będzie to mm, trochę lepiej wyglądało. No, to nie będzie takie, słuchajcie, łatwe, więc mówiłem, że do tego jeszcze jednak ja bym jakiegoś mleka dodał. Wcześniej nam to trochę wyszło, trochę wyszło nam to wcześniej y, takie rzadsze. Nie wiem, czy to kwestia akurat tego awokado, które mieliśmy wtedy. Więc y, raczej myślę, że jeżeli chcecie wypić to jako koktajl, to zdecydowanie polecam y, dodać mleka. A jak chcecie zjeść to jako taki pudding, deser, to jak najbardziej można zjeść. Nie wiem, dlaczego wyszło nam to teraz takie gęste. Wcześniej, powiem wam szczerze, wyszło nam to takie y, bardziej płynne. Ale smakuje wyśmienicie. Smakuje tak samo, więc można powiedzieć, że w tym momencie dzięki nam odkryliście kolejny przepis. Nie na koktajl, a na deser. Niesamowity smak kakao połączony z tak naprawdę kawą i z awokado. Petarda. Słodki, pyszny deser lub jak kto woli koktajl. Tym razem wyszło nam naprawdę mega gęste. Nie wiem dlaczego, sprawdzę następnym razem i wtedy wam gdzieś napiszę, jak wyszło za trzecim razem. Można dodać mleka, można nie dodawać, smakuje wyśmienicie.